O czym jest ten obraz? Opowiadam tutaj o pracy w księgowości, o tym, jak ja ją postrzegam i jak ją wspominam, ponieważ miałem okazję przez jakiś czas pracować w tej dziedzinie i pamiętam, jak mój umysł osaczony z jednej strony poprzez międzyokresowe rozliczenia kosztów, z drugiej poprzez amortyzację środków trwałych, na tym wyschniętym stepie, gdzie nie rośnie już żadne marzenie, wypalonym przez słońce, palące słońce pracy nakładczej na rzecz podmiotów trzecich, szukał jakiejś norki, jak takie preriowe zwierzątko, jakiegoś bezpiecznego schronienia. I kiedy udało mu się znaleźć takie miejsce, to od razu tam wbiegał. Wtedy te wszystkie cyferki tych faktur, program finansowo-księgowy, to wszystko zaczynało się rozmazywać, no i ogarniała mnie metafizyka. A ponieważ moja podświadomość, nadświadomość bardzo mocno kotwiczą marzenia senne właśnie w bryle, modernistycznej bryle stadionu RKS Marymont, także te sny często gdzieś w ten sposób się zaczynały. Bardzo lubiłem te moje wyjścia z pracy do wewnątrz. To właśnie o tej poobiedniej drzemce księgowego opowiada ta praca. Kiedy pojawiał się wyczekiwany sen, to właśnie ten obraz wyłaniał się spośród tego morza faktur, cyferek, programów finansowo-księgowych. Od strony formalnej obraz ma bardzo malarski charakter. Widać tutaj pociągnięcia pędzla, gest. To medium, jakim jest farba olejna, ma tutaj spełniać rolę łącznika. Te ślady pędzla utrwalone, zastane już na obrazie, to ten łącznik pomiędzy gestem artysty a okiem widza. Mamy tutaj wyraziste pociągnięcia pędzla. Jest to coś pomiędzy szkicem a studium snu. Zatoka, morze, które nagle znajduje się na Żoliborzu, wdziera się na murawę stadionu, tworząc z tego miejsca zatokę. Całość, zwłaszcza dla mieszkańców tego miejsca, no jest bardzo nietypowa. No, czuć tutaj atmosferę snu, czegoś nierealnego. W tle majaczą budynki osiedla przy ulicy Promyka. Modernistyczna architektura stadionu RKS Marymont to idealny inkubator snów. Niezwykle oniryczne miejsce, które mi osobiście kojarzy się nieco ze snem, ponieważ to jest pierwsze miejsce moich wspomnień tutaj na tej planecie, kiedy kilka lat po przybyciu rodzice zabrali mnie tam na jakiś pierwszy spacer. To były pokazy kaskaderskie, samochody, głębokie lata 80., Polonezy, FSO 1500, jeżdżące tam po tym torze, robiące jakieś ewolucje, beczki. Pamiętam tylko właśnie jak we śnie odrobinę emocji, strachu przed tym warkotem silnika, piękną letnią atmosferę, dym, który gdzieś tam dobywał się z tych rur wydechowych.